Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Talia na dzisiaj to dusza ogrodów, a wylosowaną kartą jest Seherin, czyli wi- wizje, intuicja i przewidywania. Ta karta mówi Ci, że masz bardzo silną intuicję, że wszechświat wysyła do Ciebie przeróżne znaki, czy to w snach, czy to w przeczuciach, czy to w efekcie rendezvous. Te wszystkie znaki dają Ci, dają ci, wskazują Twoją drogę do rozwoju. Tam, gdzie masz pójść, tam znaki Ci wskazują, że tam masz iść. Na przykład, jeżeli miałaś właśnie taki efekt rendezvous, że czujesz, że już przeżyłaś tą sytuację i przeżywasz ją po raz kolejny, to to jest niejako potwierdzenie, że jesteś w dobrym miejscu, <laughs> że tam właśnie masz iść, że tędy to, twoje, to jest właśnie Twoja prawidłowa droga. Ta karta zachęca Cię do wsłuchania się w, swój, w swoją intuicję, w swój wewnętrzny głos, w to, co Ci Twoja własna dusza podpowiada, poprzez właśnie przeczucia, sny, yy, różne znaki, bo w tej chwili yy, stoisz na rozdrożu i masz wybrać tą właściwą drogę i Twoja dusza Ci podpowiada, którą drogę najlepiej wybrać, tak żeby Twoja nauka, <laughs> jeżeli chodzi o doświadczenia życiowe i przeżyte e, sytuacje, wniosły jak najwięcej w Twoje życie, żeby jak najbardziej Cię wzbogaciły. I do tego zachęca dzisiejsza właśnie karta, żebyś się wsłuchała w swoją intuicję, bo w tej chwili jest ona bardzo silna, bardzo wzmocniona i prowadzi Cię tam, gdzie je, będzie dla Ciebie najkorzystniej, gdzie Twój rozwój pójdzie najprędzej, najszybciej, najbar- naj, najwięcej się nauczysz, idąc właśnie tą drogą, którą właśnie wskazuje Ci Twoja dusza, że masz pójść. Mam nadzieję, że dzisiejsza karta Wam się podobała, że przekaz był trafny. Jeżeli tak, zostaw łapkę do góry, daj suba, aby nie ominąć kolejnej karty z jutrzejszego dnia. I widzimy się jutro na czytaniu kolejnej karty. Miłego dnia Wam życzę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa!